Wczoraj zaczęliśmy. To jest rzeźba kolegi Andrzeja z Żar. Temat tegoroczny to jest siedzisko. Każdy robi jakąś ławę, które później staną w parku gdzieś. W trakcie pracy rzeźba Mańka. Tu w oddali widać moją od czoła. Tu jest siedzisko Zbyszka Jankowskiego. Jeszcze raz moja. Jestem w trakcie robienia drugiej głowy tutaj.
Pyta się Heniek tak.
W tej chwili przynieśli karmę.
Chodź jeść lepiej.
Koledzy w trakcie jedzenia.
Kto schabowego se zażyczył?
Ja schabowego, ale bez sera, bo Heniek się pyta, sera czy bez? Ja mam ser. Ja mam taki ser.
Jeszcze raz rzeźby. Drugi dzień pleneru. Jest moja przygotowana na dzień dzisiejszy. Druga głowa będzie robiona. To jest pierwsza. Kolega Andrzej z Głogowa. Rzeźba Mietka. To będzie wieloryb.
Poczekaj, poczekaj.
Jeszcze raz Andrzej z Głogowa. Działa dłutem teraz. To jest tyłem rzeźba, do tego będzie dołączona ławka wychodząca z ust, z japy takiego dziada. Tu właśnie z tej japy będzie wychodzić ławka.
I tutaj rzeźba Łukasza. Oczywiście wszystkie rzeźby są w dniu wczorajszym zaczęte. Jutro będzie więcej widać, w niedzielę będą skończone.
Hej, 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 hej. Jeden, dwa, trzy, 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 trzy.
Mamy ostatni dzień pleneru. To jest siedzisko
Hej, trzy, trzy, trzy.
Krzysia z Żar.
Jeden, dwa, trzy. Hej, trzy.
Przyjechał z ojcem.
Hej, trzy. Hej, trzy.
Już jest rzeźba gotowa.
Hej, trzy. Hej, trzy.
Wszystko jest z dużego jednego pnia.
Hej, trzy, trzy.
Mamy rzeźbę Zbyszka Jankowskiego, który jest komisarzem na tym plenerze.
Hej, trzy.
To jest jego siedzisko.
Hej, jeden, dwa, trzy. Trzy, trzy. Hej, trzy, hej. Hej, trzy, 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 trzy. O, o, o. Hej, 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 hej. Trzy. Hej, trzy, hej, hej. Hej, hej, hej.
Tutaj mamy siedzisko Maniusia z Sędziszowej.
Drzewo to, to, to i, i zauważyć.
Na czele sowa stoi, z drewna wykonana.
Jeden, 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 jeden.
Tu jest Maniuś. Rozmawia z drugim kolegą, z Andrzejem Kmiecikiem.
Sam ciężko coś nie? To właśnie trzeba mieć taką to.
Jeszcze raz przybliżenie. Mamy siedzisko Andrzeja Kmiecika. Troszkę przysłonięte, bo tutaj mamy malarzy, którzy są wystawieni.
Hej, trzy. Hej, trzy, trzy, trzy.
To jest moje siedzisko.
Hej, trzy, hej, trzy.
Długość ławy jest około czterech, ponad cztery metry.
Hej, trzy. Hej, trzy. Hej, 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 trzy. Raz, dwa, trzy.
Teraz filmuję z czoła głowę.
Hej, hej,
Jeszcze raz rzut od czoła.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Kropka U. Kropka U. I, I, I. Jeden, trzy, I, jeden, raz, dwa, trzy.
Jest to drzewo topola, no ma charakterystyczny w środku w trzpieniu kolor, ciemniejszy.
Jeden, raz, dwa, trzy, jeden, raz. Jeden, raz, dwa, trzy. Jeden, raz, dwa, trzy, jeden, raz.
To jest ława siedzisko Miecia,
Jeden, raz, dwa, trzy, jeden, raz, jeden, raz, jeden, dwa, trzy, i, i, i.
też bardzo gruby pień, taki wieloryb. Teraz rzeźba, siedzisko, ława Andrzeja Kaniewskiego z Głogowa.
Jeden, jeden, raz, dwa, trzy, jeden, jeden, jeden.
Taka ciekawostka, druga część ławy jest oparta o taką dłoń, która z ukosa opiera się na ziemi.
Trzy, trzy, raz, jeden, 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 raz, dwa, trzy, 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 trzy.
W tej chwili mamy rzeźbę Łukasza. Pierwszy raz był na plenerze w Polkowicach. Zupełnie inny typ rzeźby. Łukasz przyjechał ze wspaniałym sprzętem, z frezarką na pile. Jeszcze raz rzut ogólny na miejsce, w którym nasz plener się odbywał. Pogoda dzisiaj jest dwojaka. Z rana trochę padało, teraz jest piękne słońce, tylko wiatr, gna chmury. Nie wiadomo, co będzie za godzinę, czy nawet za dziesięć minut. Jest Łukasz, który rzeźbił tą postać tego Zeusa z brodą. Mieciu lekko z profila, twórca wieloryba. Mamy Miecia. W oddali Danka.
piętnaście minut na próbę robimy.
Teraz Zbyszka ciekawa post. Ciekawa rzeźba. Dwojakie skojarzenia. Tu mamy już jurora, który będzie oceniał.
Hej, trzy.
Pani Agata, pan dyrektor całego ośrodka w Polkowicach. W tej chwili trwa jury. Który nam przysłonił pan. Także jury już w pełni pracy.
Hej, hej.
Oceniają
Hej, hej.
wszystkie nasze prace. Zaczęli od Andrzeja z Żar, podszedł Zbyszek i po kolei będą wszystkie siedziska oceniać.
Kraj ten piękny, pełen jezior, brzus i